Hej, cześć, siemano wszystkim, tutaj Alessandro, witam w kolejnym odcinku z gry Enemy Front. Podążamy oczywiście tropem tego generała, który tutaj porwał Aubrac, naszą przyjaciółkę, dzięki której będziemy w stanie przedostać się pomiędzy granicami francuską i szwajcarską. Spójrzmy sobie zatem jeszcze raz na cele tej misji. Weźmy sobie tutaj M, następna strona, tutaj będą nasze cele napisane. Zabij oficera, który będzie przesłuchiwał Aubrac. No i jeszcze tutaj mamy taki cel dodatkowy, pomóż ruchowi oporu. Nie wiem za bardzo, na czym to polega, no ale to może sobie sprawdzimy w trakcie gry. Zatem podążamy sobie, przypominam, przez oczywiście ogarniętą wojną Francję, właśnie tutaj śladami wspomnień Roberta Hawkinsa, naszego głównego bohatera. No i tutaj wkraczamy do kolejnej lokacji.
Antworte mir!
No i tutaj cel dodatkowy, pomóż żołnierzowi ruchowi ruchu oporu. O właśnie, tutaj musimy chyba powybijać tych wszystkich przeciwników. O, naszym zadaniem jest tutaj opu- y, oczyścić ten teren. Tutaj widzę, że przybiegają kolejne posiłki, musimy tutaj ich wszystkich powybijać. Wiecie co, może pójdziemy sobie tutaj, zauważyłem taki skrót. Może pójdziemy sobie właśnie tędy. Bo tutaj te, tych przeciwników jest naprawdę całe mnóstwo. Oni tutaj są dosyć blisko mnie, gdzieś cały czas się chowają, są skamuflowani. I naprawdę czasem ciężko ich zauważyć. O, tam jest kolejny. Nie wiem, czy trafię do niego z takiego daleka. O, jednak się udało. Okej, a więc kolejny przeciwnik zlikwidowany. Musimy przeładować broń. Dobra, kolejny przeciwnik mniej. O, proszę, aż tutaj zawędrował. No, dobrze, że nie gram na najwyższym poziomie trudności, bo pewnie już by mnie nie było. Dobra, kolejny przeciwnik zlikwidowany. Pozostał jeszcze tylko jeden. Mam nadzieję, że tutaj nie przybiegną kolejni. Dobra, gdzie jest ten jeden przeciwnik? O, widzę go. Okej, dobra, zatem wszyscy przeciwnicy yy, zlikwidowani. No i tutaj kolejne nasze zadanie, porozmawiać z żołnierzem ruchu oporu, ale tutaj może sobie jeszcze zobaczymy, bo tutaj zauważyłem, że mamy, o właśnie, karabin snajperski do zabrania, również jakieś tutaj granaty, również amunicję. No na razie ekwipunek mamy full, tak więc nie musimy sobie tutaj zbierać dodatkowego. Dobra, gdzie jest ten żołnierz ruchu oporu? Musimy sobie tutaj podążyć w jego kierunku. O, jest, proszę bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
No jak na Francuza to całkiem dobrze mówi po polsku.
Szukam Josephine Aubrac.
Wieźli ją tędy, tam. Zabrali ją do ruin zamku.
Merci.
Dobra, zatem porozmawialiśmy z jednym z przedstawicieli ruchu oporu. No i tutaj przed nami kolejna lokacja. Na razie tutaj nikogo nie widzę. No ale to raczej nie jest możliwe, aby tutaj teren był czysty. Na pewno gdzieś tutaj jakichś przeciwników sobie niedługo spotkamy. Kolejny cel, pomóż żołnierzowi ruchu oporu. Okej, zatem musimy... O, proszę bardzo.
Erschießt ihn! Er hat Munition gestohlen!
Aj, niestety tutaj nie, nie udało się pomóc akurat tym żołnierzom.
Obyś była tego warta, Aubrac.
Temu żołnierzowi ruchu oporu. No i po raz kolejny jesteśmy tutaj ostrzeliwani przez przeciwników. Musimy ich tutaj za pomocą karabinu snajperskiego wszystkich, e, mówiąc kolokwialnie, powybijać. A niestety tym razem niecelny strzał. Dobra, okej, spróbujemy jeszcze raz. Dobra, na razie... O Boże, jak tutaj ich jest dużo na tym radarze. W pierwszej chwili tego nie zauważyłem. Dobra, musimy się tutaj chować przed nimi. Skąd oni strzelają? Na pewno jeden jest tam, okej. Zlikwidowany. Kurczę, gdzie są kolejni? Cały czas do mnie strzelają, a nie za bardzo wiem skąd. Okej, widzę ich wszystkich na radarze, ale nie widzę ich w rzeczywistości. Jeden chyba się tam chowa, ale nie jestem dokładnie pewien. O, właśnie, prze, prze, przechodzi na kolejną. Aj, nie udało się, ale teraz się uda. E, zauważcie, że kiedy mamy przeciwnika na celowniku, jest taki czerwony punkcik, który nam wskazuje właśnie, gdzie mamy tego przeciwnika trafić, tak więc no to jest tutaj takie kolejne ułatwienie. Dobra, na razie przeciwników nie widać. O, jest tutaj kolejny. Okej, leży. Jeszcze trzech nam pozostało. Tam mamy jakieś naboje, ale najpierw musimy tych wszystkich przeciwników zlikwidować. No nasze główne zadanie wyczyścić obszar, tak więc no musimy tutaj ten obszar wyczyścić. Jest gdzieś chyba jeszcze jeden w tamtym domu, tak mi się bynajmniej wydaje, gdzieś idealnie naprzeciwko mnie, aczkolwiek ja tutaj nikogo, powiem wam szczerze, póki co nie widzę, chyba że on się gdzieś, o, gdzieś tam ten czerwony punkcik nam się wyświetla. O, jest, proszę bardzo, nawet nie wiedziałem, że tam jest przeciwnik, powiem wam szczerze. Gdyby nie ten czerwony punkcik, to myślałbym, że to po prostu ściana. Dobra, zatem schodzimy sobie na dół, gdzieś musimy chyba podejść bliżej.
Dobra, zatem schodzimy sobie tędy. No myślę, że tędy możemy się spokojnie przedostać. No i jeszcze dwóch przeciwników nam pozostało do zlikwidowania, zatem no muszę się tutaj mieć na baczności, bo mo-, oni mogą tutaj w każdej chwili gdzieś na mnie wyskoczyć. Na wszelki wypadek zmienię sobie broń na shotguna, która oczywiście jest idealna na, na takie nieco krótsze dystanse. Tutaj mamy kolejne, kolejną porcję amunicji. Przytrzymaj E, Panzerfaust. Ok, zatem bierzemy sobie Panzerfaust. Nie wiem, po co on nam jest potrzebny, no ale być może skoro on tutaj jest, to do czegoś się wkrótce przyda. Dobra, spróbujemy tych dwóch przeciwników zaskoczyć. Nie wiem, jak oni są ustawieni. A jeden patrzy w tamtą stronę, ale oni są chyba na pewno poza tym, poza tą ścianą, poza ścianą tego domu. Tak więc, o dobra, tutaj się jeden odwrócił. Tam mamy kolejny Panzerfaust do zabrania. Gdzieś tutaj mamy tych przeciwników bardzo blisko, zatem spróbujemy się przekraść tędy. O, proszę bardzo, coś tutaj słyszę. To jest y, coś, co brzmi zdecydowanie jak czołg.
Niech tu szlag, czołg!
Dobra, tam mamy przeciwnika. Spróbujemy sobie tutaj zatem zgarnąć karabin snajperski. Ach, było bardzo blisko teraz. Tutaj ten przeciwnik, jeśli do nas wychyli, będzie leżał. Okej, tam jest kolejny. No ale strzelanie do niego z pistoletu z tłumikiem to nie jest najlepszy pomysł. Okej, idą następni. Okej, jeden leży. Został tylko jeden, który zdążył zwiać. No lepiej tych przeciwników tutaj wszystkich polikwidować, zanim zabierzemy się za czołg, aby oni nam tutaj nie, nie przeszkadzali. No nie mam zbyt dużego manewru, jeśli chodzi o uzbrojenie, a ten czołg tam się pewnie gdzieś czai. O właśnie, jeżeli ja się tam wychylę, to pewnie on do mnie strzeli. No spróbujemy tutaj przez okno zlikwidować tego przeciwnika, o ile będzie taka możliwość. Okej. Zatem gdzie jest ten przeciwnik? On się gdzieś tutaj kręci dosyć blisko. O, jest tutaj, proszę bardzo. Okej, leży. Jeszcze jeden gdzieś tutaj pozostał. Blisko tego czołgu. O, jest. Oj, kurczę, nie udało mi się za pierwszym razem go zabić. Fuck. Aj, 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 aj. No i nie żyje. No, szkoda. Oj, proszę, i cała misja od nowa. No nie, niedobrze, niedobrze, naprawdę. Dobra, zatem musimy sobie szybko tutaj jeszcze raz wszystko ogarnąć. Oczywiście mam tutaj pewne ułatwienie, bo już wiem, co trzeba tutaj zrobić. Najpierw musimy oczywiście zlikwidować tych przeciwników, którzy tutaj próbują zabić tego członka ruchu oporu. Następnie w dosyć szybkim tempie spróbujemy tutaj ten teren oczyścić.
Dobra, spróbujemy ich potraktować granatem. O, nie mam granatów. Ale tutaj nie da się tak w biegu do wszystkich strzelać. Musimy sobie przeładować broń. No, strzelają do nas naprawdę ze wszystkich stron. No, spróbujemy sobie tutaj jakoś szybko to ogarnąć, dojść do tamtego drugiego momentu. Dobra, leży kolejny. Jeszcze pozostało tylko dwóch.
Ich brauche Munition!
Są dosyć blisko. Tutaj jednego nawet widzę. Nie wiem, czy on tutaj wbiegnie mi do góry. Dobra, zatem spróbujemy sobie przedostać się tędy. O, jeden jest tam.
Nimm das!
Dobra, leży, nie. Aj, kurczę, nie mam coś tutaj odpowiedniej celności. Dobra, jeden dostał. Jeszcze pozostał nam tylko ten jeden. Dobra, okej, zatem wszyscy leżą. Porozmawiać z żołnierzami ruchu oporu. Tutaj oczywiście pozbieramy sobie e, tą, ten karabin snajperski sobie podniesiemy, rzecz jasna, bo on się nam tutaj... No on jest tutaj praktycznie kluczowy w tej misji. Dobra, mamy pełny ekwipunek, zatem ruszamy e, porozmawiać z tym e, członkiem ruchu oporu, no i następnie przechodzimy szybko do tej drugiej lokacji. Dobra, zatem no tutaj już sobie...
Dziękuję, dziękuję.
Szukam Josefine Aubrac.
Wieźli ją tędy. Tam. Zabrali ją do ruin zamku.
Merci.
Dobra, zatem podążamy właśnie w stronę tamtej lokacji, no i musimy, nie wiem, czy to przypadkiem nie jednym strzałem tych dwóch przeciwników zlikwidować, albo po prostu od razu zacząć do nich strzelać. Okej. Dobra, teraz musimy rzecz jasna oczyścić tutaj tę część ze wszystkich przeciwników. No tu jest takie fajne miejsce do strzelania z karabinu snajperskiego. O, proszę bardzo, nawet ktoś tam z jakimś C K M-em chyba do mnie wyskoczył. O, widzę tam jednego e, przeciwnika. Okej, oberwał. Tam jest kolejny. Aj, kurczę, tutaj jestem naprawdę mocno ostrzeliwany. Dobra, jest kolejny przeciwnik zlikwidowany. Kolejny. No i oczywiście już przybiegają posiłki. Dobra, przeładowałem sobie teraz karabin snajperski. Biegnie następny. No tak w biegu, tak jak już y, mówiłem, bardzo ciężko go zlikwidować. Tak więc no musimy tutaj spokojnie uspokoić celownik. Dobra, zatem musimy jakoś tutaj inaczej podejść, może od tej strony.
Dobra, są kolejni. Kolejny i kolejny. Ok, jeszcze pozostało tylko trzech. Jeden jest tutaj dosyć blisko, natomiast reszta, no tych dwóch pozostałych jest tam. W tym domku, gdzie przedtem byliśmy, gdzie spotkaliśmy się z czołgiem. Dobra, gdzie jest ten ostatni przeciwnik? Nie mam pojęcia. Och, coś tutaj widziałem, jest. Tylko musimy zobaczyć, aż poczekać, aż on się wychyli. O, dostał, super. Dobra, zatem pozostało nam tylko dwóch. Dwóch, którzy znajdują się tam. Dobra, zatem już czym prędzej zmierzamy w tamtą stronę. Udało mi się tutaj ocalić kolejnego z członków ruchu oporu, tak mi się bynajmniej wydaje. Za pierwszym razem nie udało mi się tego zrobić. Tak więc no, trzeba było już strzelać do nich na samym początku. Dobra. Zatem no tutaj mamy gdzieś tych dwóch przeciwników. Tutaj bierzemy sobie od razu bazukę. Nie ma co tutaj kalkulować. Weźmiemy sobie może pistolet z tłumikiem. Oni są oczywiście cały czas zaniepokojeni, bo na rada-, naszym radarze świecą się na czerwono, tak więc no dobrze by tutaj było ich szybko zlikwidować. O, może przedostaniemy się tędy. Tutaj na razie ich nie widzę póki co. O, jest jeden. Dobra, pozostał tylko jeden, który znajduje się gdzieś tam. O, właśnie widzę, jak tam przebiegł. Tak więc powinien się pojawić tutaj. O, właśnie. Dobra, leży, okej. Wow, już dostałem strzała z czołgu. <laughs> Dosyć szybko. Dobra, najpierw weźmy się może za zlikwidowanie przeciwników, zanim zabierzemy się za czołg. Dobra, jeden leży. Pozostało dwóch. Dobra. Poszli do domku. Nie, chyba jeden mnie zauważył jednak. Dobra. Pozostał tylko jeden przeciwnik. Lepiej go tutaj bardzo szybko zlikwidować. O, jest. Fuck. Och, dostał z lufy <laughs> pięknie. Uff, nawet nie wiedziałem, że tutaj można coś takiego zrobić. Dobra, ale jednak się udało. Okej, musimy sobie teraz przymierzyć z bazuki w ten czołg. Dobra, raz oberwał. O, wystarczyło raz. Proszę bardzo, myślałem, że dwa razy trzeba było uderzyć w czołg. Dobra, możemy sobie przeładować zatem broń. No i zmierzamy do członka ruchu oporu. Tutaj na razie chyba teren powinien być czysty. Och, jeszcze tutaj jakieś obrażenia spowodowane, spowodowane tym, że przebiegłem koło tego palącego się czołgu.
Dobra. Jesteśmy, okej. Aha, musimy porozmawiać z członkiem ruchu oporu, a więc podejść do tej lornetki. Tam mamy zaznaczony na mapie taki krzyżyk, gdzie dokładnie ten członek ruchu oporu się znajduje. W tym domku, tak jest? Okej. Nie wiem, czy tutaj musimy wejść do niego tą stroną, tak mi się bynajmniej wydaje, tak jest. On gdzieś tutaj się schował, o, proszę bardzo.
Zapraszam. Mam amunicję. Brytyjską, francuską, niemiecką. No dalej.
O, tutaj dostaniemy od y, tego członka ruchu oporu kolejną porcję amunicji. O, proszę bardzo, tutaj jakieś y, zejście mamy na dół. O.
Zabij tylu nazistów, ilu zdołasz.
O.
Dzięki. Spróbuję. Powodzenia.
Proszę, naprawdę. O, S T G czterdzieści cztery, no broń do, bardzo dobrze mi znana z Medal of Honor. Z gry Medal of Honor właśnie. Tutaj ekwipunek mamy pełny. No, możemy jeszcze pozgarniać jakieś koktajle Mołotowa, ale możemy mieć maksymalnie jeden. Dobra, zatem już chyba wszystko mamy wyzbierane. Nie wiem, czy jest tutaj coś ciekawego jeszcze do zabrania. O, mamy sekret, ok. Już mamy dwa znalezione sekrety. Dobra, zatem e, chyba już nic tutaj ciekawego do wzięcia nie ma. E, Mamy dosyć fajny karabin, mamy tutaj pełen ekwipunek, jeżeli chodzi o granaty. Dobra, zatem no, wychodzimy stąd, no i zmierzamy chyba tam w kierunku tego miejsca, gdzie, gdzie przed chwilą byliśmy, czyli tam za tym czołgiem właśnie, na ten most. O, właśnie tam. No i to jest chyba właśnie ten zamek, w którym przetrzymywana jest y, Aubrac. Zatem tam musimy się udać. Dobra, tutaj y, chyba póki co teren mamy czysty. Dobra, zatem y, no, trzeba tutaj wyczekiwać jakichś przeciwników. Gra została zapisana, mam, więc mamy kolejny checkpoint, ale mamy dopiero siedemnaście minut odcinka, tak więc jeszcze, jeszcze spokojnie do następnego checkpointa sobie tutaj zagramy. No przed nami rozciąga się bardzo, bardzo ładny widok. Tutaj te widoki możecie sobie razem ze mną popodziwiać. Nie wiem, czy tutaj mamy jakieś kolejne poboczne misje do wykonania. Zobaczmy sobie. Pomóż żołnierzowi ruchu oporu, pomóż żołnierzowi ruchu oporu, pomóż żołnierzowi ruchu oporu. Ok, zatem no te cele poboczne zostały na razie wykonane. Wiecie co, może tak na wszelki wypadek ja tutaj sobie nie pójdę główną drogą, wezmę sobie pistolet z tłumikiem, bo być może gdzieś tutaj w tej, nie wiem co to jest, stodole, może jacyś przeciwnicy się pojawią. O, proszę, już tutaj jednego gdzieś widzę blisko. Spróbujemy się przemknąć tymi krzakami. O, już tam dwóch przeciwników.
Jest dosyć blisko mnie. No, czy zaalarmuję tutaj wszystkich, czy nie, to nie ma żadnego znaczenia, bo i tak tutaj naszym celem jest wszystkich powybijać, tak więc w jaki sposób to wykonamy, to myślę nie ma większego, zwłaszcza w tej grze, znaczenia. Dobra, zatem udaliśmy się tutaj. Tam jest dwóch przeciwników, jeden jest odwrócony w moją stronę, drugi w drugą. Wiecie co, spróbuję? Jakbym na przykład rzucić kamień, czy oni obaj się wtedy zainteresują. Tego nie wiem, wiem, że jeden tutaj zbliża się w moją stronę, drugi również. No, gdybym mógł ich zlikwidować łatwo za pomocą pistoletu. No nie wiem, tutaj drugi zmierza za chwilę, tutaj będzie. Podejdzie w moim kierunku. Ok, jeden jest zlikwidowany. Drugi również. No i ten trzeci przy motocyklu za chwilę. Kurczę, w jaki sposób on mnie zauważył, jak był odwrócony do mnie plecami? No tego naprawdę nie rozumiem. Ajajaj, dobra, musimy się tutaj posłużyć karabinem snajperskim. Okej, oberwał. No i chyba, tak bynajmniej mi się zdaje, możemy sobie tutaj wziąć ten motocykl i za jego pomocą udać się dalej. Tak mi się bynajmniej wydaje. Jeszcze tutaj sobie posprawdzam, czy nie ma czegoś ciekawego do zabrania, ale chyba nie. Dobrze, zatem e, chyba możemy sobie wsiąść do tego motocykla, czy też nie? No nie, jednak nie możemy. No tak myślałem, bo on tutaj sobie stoi. Aha, możemy go po prostu w niego trafić, wówczas zlikwidowalibyśmy wszystkich trzech przeciwników. No nie wiem, zobaczymy, czy to działa. Tak jest. O fuck, to nie było dobre wyjście. Tutaj wszyscy przeciwnicy zostali yy, zaalarmowani, a więc to nie był dobry ruch. Dobra, trudno, zatem jak już tak się stało, jak już zaalarmowaliśmy tych przeciwników wszystkich, no oni się tutaj szybko zbliżają w moją stronę, zatem spróbujmy się jak najszybciej oddalić od tego miejsca. O, proszę bardzo, ilu ich tutaj jest. Zatem może weźmiemy sobie S T G czterdzieści cztery i tutaj po prostu ich powybijamy wszystkich. Tutaj między tymi krzakami nie za dużo widzę. Oj, tam się wszyscy zbiegli, no. To byłby teraz dobry moment do tego, aby ich tutaj zlikwidować. Okej, a więc dosyć łatwo poszło. Pozostał nam tylko jeden przeciwnik, który gdzieś się nam tutaj zapodział. Gdzie on tutaj jest? O, leży, proszę bardzo. Okej, zatem wszystkich przeciwników mamy zlikwidowanych. Całkiem fajnie.
Dobra, nie możemy sobie tutaj zebrać od nich amunicji. Zatem no, musimy się udać w tamtą stronę. O, jeszcze sobie przeładujemy na wszelki wypadek pistolet z tłumikiem, skoro tak nam podpowiada gra, aby później y, nie było takiej konieczności podczas walki. No jak tutaj zwykle to bywa takie dziury w murze, które tutaj nam pomagają w przedostaniu się w szeregi wroga. No, no jest kolejny przeciwnik, który nie jest zaalarmowany. Hmm, tylko którędy on sobie podąża. Chyba spróbujemy się tutaj dostać. O właśnie, on poszedł tam do góry, a więc może nie będziemy go niepokoić. Zajmiemy się tymi przeciwnikami, którzy są tutaj.
Ich werde dich kein zweites Mal warnen.
O, gdzieś tutaj chyba zostałem zauważony.
Zeig dich!
Dobra, na pewno nie przez tamtego, ale przez tych dwóch na pewno. Nie wiem, gdzie oni tutaj są, powiem wam szczerze. Dobra, spróbujemy się przekraść tam. Tutaj to wiele dużo różnego rodzaju skrzynek, różnych murków, które tutaj są naszymi sprzymierzeńcami, za którymi możemy się spokojnie tutaj ukrywać. Dobra, tutaj żadnych przeciwników nie ma. Tam jest jakaś dziura, spróbujemy się tamtędy przedostać i po prostu tych dwóch przeciwników sobie zlikwidować. Mam nadzieję, że nie narazimy się na jakiś ostrzał ze strony tamtych dwóch przeciwników.
Ich weiß, dass du hier bist.
No cały czas słyszę ich głosy, ale to chyba nie jest spowodowane tym, że po prostu mnie zauważyli. Dobra, weźmy sobie karabin snajperski, bo są nawet dosyć daleko ode mnie i gdzieś tutaj w tym rejonie. Dobra, tam musimy się dostać. A tutaj praktycznie na prost są ci przeciwnicy. Dobra, zatem spróbujemy sobie obejść tutaj od tyłu. Dobra, tutaj y, nikogo nie ma. Nie wiem, to chyba nie jest przeciwnik, tylko to jest po prostu dziura w murze. Dobra, oni są tam y, z tamtej strony. Dobra, spróbujemy zatem tędy. Dobra. Mamy amunicję. Zmienimy sobie na karabin może. Mamy kolejną porcję granatów, kolejną porcję amunicji, która na razie jest nam zbędna póki co.
Zeig dich!
O, gdzieś mnie tam zauważyli. Kurczę, ja cały czas ich nie widzę. Mimo że na radarze są dosyć wyraźnie widziani. Ekwipunek pełny. Dobra, gdzie oni zatem są? Gdzieś się tutaj ukrywają.
Dobra, jeden leży. Jeszcze gdzieś tutaj jeden powinien być. Aha, drugi jest w środku, okej, zatem no jak tutaj wyskoczy na mnie, no to po prostu będzie po nim. Dobra, wkraczamy sobie tutaj. Okej, zatem to był ten właśnie nasz cel główny, niemiecki oficer, którego mieliśmy za zadanie zlikwidować.
Hauptmann Brunnen hat Sie ins Kompanie-Hauptquartier bestellt. Sie sollen mit ihm die Befragung der Widerstandsanführerin Josephine Aubrac durchführen. Verstanden?
Dobra, mamy tutaj kolejny, kolejnych przeciwników, którzy już tutaj się do nas zbliżają. Och, pięknie tutaj poszło, naprawdę. Jeszcze jeden gdzieś tutaj jest. Gdzieś bardzo blisko mnie. O, właśnie tutaj. <laughs> O, proszę bardzo, nawet mnie nie zauważył. Był taki zaaferowany bieganiem.
Kerstenbaum bitte melden. Hören Sie mich?
Nie wiem, czy tutaj musimy coś powiedzieć do tej radiostacji.
Kerstenbaum bitte melden. Hören Sie mich?
Dobrze, zobaczmy sobie, jaki mamy kolejny cel już po zlikwidowaniu tego oficera. Weź plan transportu więźniów, dobra. Okej, zatem mamy tutaj plan. Przytrzymujemy F.
Dobrze, kwatera nie jest daleko stąd.
Dobrze, moi drodzy, zatem teraz musimy udać się do kwatery. Uratuj Josephine Aubrac, to już sobie zrobimy w następnym odcinku, a za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli film się podobał, to oczywiście łapka w górę. To już wszystko w tym odcinku. Również zostawcie jakiś komentarz, jeżeli macie ochotę. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku z Enemy Front. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.